Czy pamiętamy, jakiego świętego wspominaliśmy szczególnie wczoraj? I gdzie on jest, bo go nie ma wśród nas już, zdaje się.
Święty Franciszek Ksawery.
A gdzie jest święty Franciszek Ksawery? Tu jest święty Franciszek Ksawery, trafił na swoje właściwe miejsce. A czy wiecie, jakie, jakiego świętego będziemy dziś wspominali?
Świętą Barbarę.
A gdzie jest święta Barbara? Opisz, Kuba, gdzie ona jest?
Tutaj, tam, przy ołtarzu.
A czemu ona jest przykryta? Święta Barbara jest zasłonięta czerwonym płótnem, bo jak mówi tradycja, kiedy została skazana na śmierć męczeńską, kiedy biegła nago przez miasto, to wtedy ukazała się czerwona, tajemnicza płachta. Takie oto płótno i przykryło świętą Barbarę. Czy uwierzylibyście w to, gdybym powiedział, że to jest to płótno wtedy, kiedy właśnie się pojawiło przed wiekami? Pewno byście nie uwierzyli. Czy to jest dobry moment, żeby odkryć już świętą Barbarę? Czy Kuba mówi, że tak? O zapalenie za chwilę, jak odkryjemy świętą Barbarę, poproszę najmłodszą Basię w kościele o zapalenie czwartej świecy. A kto by chciał odkryć, symbolicznie odsłonić świętą Barbarę na dzisiejszą mszę świętą? Można się jakoś zabrać z jednej lub z drugiej strony. Dziękuję. Widać świętą Barbarę? Kto zna i pamięta świętą Barbarę, to wie, że brakuje jej paru rzeczy, ale o tych paru rzeczach powiemy sobie później. Teraz zapraszam Basię. Najmłodsza Basia idzie? Nie? To podejrzewam, że najmłodsza Basia ma lat dziesięć. I od pierwszej niedzieli, czyli od tej dużej świecy, odpalamy dzisiejszą czwartkową.
Czytanie z księgi proroka Izajasza. W ów dzień śpiewać będą tę pieśń w ziemi judzkiej. Miasto mamy potężne. On, jako środek ocalenia, umieścił mur i przedmurze. Otwórzcie bramy! Niech wejdzie naród sprawiedliwy, dochowujący wierności. Jego charakter, sta, jego charakter stateczny Ty kształtujesz w pokoju. W pokoju, bo Tobie zaufał. Złóżcie nadzieję w Panu na zawsze, bo Pan jest wiekuistą skałą, bo On poniżył przebywających na szczytach, upokorzył miasto niedostępne, upokorzył je aż do ziemi. Sprawił, że w proch runęło, podepczą je nogi, nogi biednych i stopy ubogich. Oto słowo Boże.
Czy imię Aniela to jest częste imię, czy rzadkie? Odpowiem sam, że to jest rzadkie imię. A tak się zdarzyło, że dzisiaj modlimy się za zmarłą Anielę i akurat Aniela nam przeczytała pierwsze czytanie. Taki zbieg okoliczności. To tak na marginesie. Ale przechodzimy do świętej Barbary. Święta Barbara, mówiąc tak bardzo krótko, była piękną dziewczyną. Jej ojciec, handlarz, był zazdrosnym i kiedy wyjeżdżał w dalekie podróże, to zamknął ją w wieży. W tej wieży święta Barbara siedziała i nie mogła z niej wychodzić. Tam się modliła, czytała Pismo Święte, tam podobno nawet sama próbowała się ochrzcić i zanurzała się w wannie i mówiła: Barbara chrzci się w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Tam podobno Barbara miała takie silne pragnienie spotkania z Panem Jezusem, że anioł przyniósł jej komunię świętą. Stąd właśnie jednym z atrybutów jest kielich z hostią. I kielich z hostią, to jak wczoraj przynieśliśmy w procesji z darami krzyż i laskę wędrowną świętego Franciszka Ksawerego, tak dziś w procesji z darami przyniesiemy również kielich. Drugim atrybutem, który święta Barbara trzyma, może ktoś pamięta, co trzyma Barbara oprócz kielicha?
Wierzę.
Mała Barbara odpowiedziała, że święta Barbara trzyma wieżę. Czy wiemy, ile okien ma wieża, którą trzyma święta Barbara?
Dziesięć albo dwanaście.
A nie. Wieża, którą trzyma święta Barbara, ma okien dużo mniej, przynajmniej tak podaje tradycja,
Sześć.
a nawet jeszcze mniej.
Dwa.
Tak, w momencie, kiedy ojciec zamykał Barbarę w wieży, wieża miała tylko dwa okna. Ale przez ten czas, kiedy Barbara była zamknięta w wieży, to podobno zrobiła trzecie okno. Na znak tego, że wierzy w Boga, który jest w trzech osobach: Ojciec, Syn i Duch Święty. To jeszcze bardziej rozwścieczyło ojca i wyprosił ją z tą wieży i postanowił ją wydać za mąż. Ale Barbara powiedziała, że ona zakochała się w Jezusie i za nikogo nie wyjdzie. Zatem jej ojciec posłał do jakiegoś człowieka, żeby on ją przekonał. Ale ona była nieugięta i trwała przy swoim postanowieniu. I wtedy właśnie została skazana na ubiczowanie. Smagano ją silnymi, mocnymi biczami, a podobno nie czuła bólu, tylko jakby uderzenie pawich piór. Wtedy miało miejsce to, co mówiliśmy sobie na początku, że biegła przez miasto i ukazało się czerwone, tajemnicze płótno, które ją ukryło. Później również miano ją spalić na stosie. Był wielki ogień, ale kiedy Barbara weszła na ten stos, ogień przygasł. Wtedy rozwścieczony ojciec kazał katowi ściąć ją, ale ponieważ kat był jakiś opieszały, to sam podszedł i sam na swojej córce wykonał wyrok śmierci. Podobno zaraz po tym, jak wykonał ten wyrok śmierci, to padł rażony piorunem. Taka jest historia świętej Barbary. Czy wiecie, w jaki sposób to może nam się połączyć z herbami, które omawiamy? A myślałem. Za chwilę zostanie wyświetlony herb, a może to nie będzie herb, który łączy się zarówno ze świętą Barbarą, jak i z tym, co słyszeliśmy w czasie dzisiejszej Ewangelii. Uwaga, uwaga. W międzyczasie, czekając na wyświetlenie się, jaki kolor by nam pasował do dzisiejszego dnia? Wczoraj był niebieski, pasował do ryb, morza. A dzisiaj jaki kolor by nam pasował?
Może czerwony.
To poprosimy o czerwony. A co nam się wyświetliło tutaj?
Wieża.
Czy ta wieża coś nam przypomina?
Wieża Świętej Barbary.
Tak, to jest ta wieża świętej Barbary, w powiększeniu oczywiście, którą za chwilę przyniesiemy w procesji z darami i włożymy w jej dłoni. W Ewangelii słyszeliśmy, jak Pan Jezus zapraszał do tego, żeby słuchać Jego słowa. Bo kto słucha Jego słowa, to buduje dom na skale. I cokolwiek by się działo, jakiekolwiek byłyby burze, tego domu nie powalą. Czy byliście kiedyś w górach? Pewno byliście. W górach zazwyczaj prowadzą różne szlaki. I w naszym życiu również każdego dnia wychodzimy jakby w góry. Przed nami jest wiele szlaków. I jest tylko jeden taki, na którym nam się nic nie stanie. To jest taki szlak, którym wskazuje nam Pan Jezus wtedy, kiedy wchodzimy do symbolicznej wieży, tak jak święta Barbara, tam z Panem Jezusem rozmawiamy i On nam wskazuje drogę. To jest taki jeden, jedyny szlak każdego dnia, na którym nie dotknie nas śmierć. Śmierć dotknie każdego kiedyś przy końcu, kiedy będzie przechodził do innego życia. Ale również dzień po dniu dotyka nas czasami śmierć. Wtedy, kiedy się zdenerwujemy, wtedy, kiedy nam się odniechciewa robić coś, co mieliśmy robić, wtedy, kiedy jesteśmy rozbici, to są takie delikatne dotyki śmierci. Ale każdego dnia jest możliwe, żeby nas śmierć nie dotykała. Właśnie wtedy, kiedy wchodzimy do wieży, pytamy Panie Jezu, jakim szlakiem mam pójść? Idę tym szlakiem i tam śmierć nie ma dostępu. Prośmy dziś świętą Barbarę, by tak jak ona, byśmy umieli mądrze spędzać czas w wieży, byśmy tam szuka, słuchali słów Pana Jezusa i zawsze wybierali tą drogę, którą chce nas prowadzić. I w procesji z darami symbolicznie pójdą same Barbary. Najmłodsza Barbara przynosi wieżę. Tę wieżę, która się wyświetliła. Ta wieża, widać wyraźnie, ma trzy okna. Ilekroć będziemy spoglądali na tę wieżę, która będzie w dłoniach świętej Barbary, to czujmy zaproszenie, że Pan Jezus zaprasza nas, by tam się udawać do swojej celi serca i z Nim rozmawiać.
I mamy również hostię. Również spoglądajmy na świętą Barbarę, która będzie cały czas trzymać na filarze pośrodku kościoła, prawie pośrodku, i zapraszać, że tym jest moc, że Pan Jezus, którego przyjmujemy do swojego serca, daje światło i umocnienie w każdej sytuacji. Przynosimy wodę, prosty symbol życia. Przynosimy wino, owoc pracy ludzkich i winnego krzewu, który stanie się krwią Pana Jezusa, i przynosimy chleb, owoc pracy ludzkich i ziemi. I to ten chleb właśnie stanie się ciałem Pana Jezusa, tym ciałem, który prezentuje święta Barbara nieustannie, tym ciałem, który dziś każdy z nas będzie mógł przyjąć do swojego serca. A kto by dziś nie mógł, to zapraszam, żeby podejść i przyjąć błogosławieństwo, które chce zlać Pan Jezus przez wstawiennictwo świętej Barbary. Dziękuję. I teraz jeszcze wręczymy Barbarze na początku hostię i wieżę.
Odpuszczamy naszym winowajcom i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Przypomnę, bo może ktoś nie pamięta, byłby zainteresowany, że dzisiaj o godzinie dwudziestej rozpoczyna się w naszym kościele godzina święta. Godzina przed Najświętszym Sakramentem, w zasadzie w ciszy, będzie można siedzieć, stać, klęczeć, a nawet leżeć. To w nawiązaniu do świętej Małgorzaty Marii Alacoque, która mówiła, której Pan Jezus powiedział, żeby raz w miesiącu łączyć się z czwartku na piątek w modlitwie, jak Pan Jezus był w Ogrójcu.
A jutro pierwszy piątek, również serdecznie zapraszam, byśmy w kolejnym dniu Rorat byli z Panem Jezusem i oddawali się Jego sercu. A w sobotę przy okazji Święty Mikołaj, więc znów nie zabraknie łask od Pana Boga. Aczkolwiek w sobotę roraty o godzinie ósmej, a później jeszcze śniadanie w Starej Księgarni. A dzisiaj, dzisiaj jak zwykle pójdziemy w procesji i zbierzemy się przy bramie, przy bramie czuwania. Tam rozdam obrazki z wieżą Świętej Barbary, a później zapraszam do zdjęcia ze Świętą Barbarą.